Cześć bliźnięta, witam wszystkich na moim kanale, Tarotka z tej strony, witam bliźnięta. Słuchajcie, ponieważ w miesiącu sierpniu jesteście jednym z 5 znaków, które podniosły mi statystyki <laughs> w kwestii oglądalności, więc stąd właśnie to jest taki ukłon dla Was. Zobaczymy, cóż dla bliźniąt do końca sierpnia tarot przepowiada i w ogóle jakie karty tutaj, jakie bliźnięta moje karty odzwierciedlą, tudzież przyciągną, do kogo przemówią, do których bliźniaczków. No i zobaczmy, bliźnięta. Bliźnięta do końca sierpnia, bliźnięta do końca sierpnia. Co będzie dla Was? Zodiakalne bliźnięta do końca sierpnia. Zodiakalne bliźnięta, bliźnięta, co będzie tu dla Was? O! Szanse, pomysły, zmiany, transformacje. Wow, to było z przełożenia, a z początkowych? Ja bym to czytała tak, tu są pieniądze, tu są pieniądze, tak, ale ja nie czytałabym tego na pieniądze, na pracę. Bardziej bym tu czytała na singielstwo. Ktoś ma dosyć już bycia singlem, dosyć bycia samemu, dosyć bycia w tych klimatach, w których był. Ma tego po prostu serdecznie dosyć i następuje zmiana, transformacja wewnętrzna. Ja bym powiedziała, że to wewnątrz coś Was się będzie zmieniało. Moje drogie, drogie bliźnięta, transformacja Waszych upodobań, Waszych chęci, Waszych jakichś światopoglądów, coś, na czym bazowałyście do tej pory, na czym opierałyście jakby swoje istnienie, to może się okazać, że Wam już to nie służy, że już po prostu macie dosyć tego, to nie sprawdza się, nie wychodzi Wam, nie jest dla Was już satysfakcjonujące. Już przeszliście jakąś drogę, jesteście mądrzejsi o coś, o jakąś wiedzę, doświadczenia i po prostu już coś Was nie satysfakcjonuje, wobec tego przychodzi zmiana, totalna zmiana od wewnątrz dla Was, ale zobaczymy, co dalej. Bliźnięta, bliźnięta do końca sierpnia. No proszę bardzo, no proszę bardzo, no coś Was uwiera po prostu, tak? Tak jak karty początkowe pokazały. Jakaś sytuacja przestaje Was satysfakcjonować. Wy widzicie, że coś nie jest już dla Was dobre, coś już Wam nie służy. Po prostu. I macie ochotę to ominąć, rozwalić. To nie tak, to nie tędy droga. To, co myśleliście kiedyś, że jest wartością, że jest czymś fajnym, że jest cool, tak? Po prostu nagle Może Wam zacząć ciążyć, albo Wy widzicie, że to nie tędy droga, że to Was do niczego nie doprowadza, że to jest jakaś pułapka, tak? Że to jest po prostu jakaś pułapka. To tak jak ja Wam powiem od siebie, tak? Ten feminizm cały, to jest ogromna pułapka. Zaczęło się fajnie od sufrażystek, tak? Zaczęło się, bliźnięta, fajnie, bo po prostu no, wielu mężczyzn zginęło na wojnach, więc kobiety musiały po prostu założyć spodnie i te przysłowiowe spodnie i gdzieś pracować, skądś czerpać pieniądze, żeby móc wyżywić siebie i swoje dzieci, siebie wdowy, owdowiałe kobiety i swoje dzieci, więc zaczęło się ze szlachetnych pobudek, natomiast no, mądrzy, cwani faceci zaczęli to podjudzać i to się rozrosło już do takich rozmiarów na przestrzeni wieków, że i lat, i dziesiątków lat, że to już idzie w takim kierunku, że kobiety wyzwolone tak naprawdę są, tak zwane kobiety zniewolone, tak naprawdę są kobiety tak zwane wyzwolone, tak naprawdę są kobietami zniewolonymi, bo cóż tu się dzieje? No, wolność, wyzwolenie, tak, prawo do orgazmu, tralala i lalala miało przynieść wolność, a tymczasem co? A tymczasem kobiety są samotne, porzucane, latają od chłopa do chłopa, szukają nowego chłopa, przejmują się, co on myśli, czy on zadzwoni, czy on nie zadzwoni. No przepraszam, to jest wyzwolenie? Czy tego kobiety chciały? Więc mam nadzieję, że coraz więcej kobiet się orientuje, że to tak zwane wyzwolenie, równouprawnienie tak naprawdę przyniosło nam niewolę. Po prostu taką niewolę i zdziczenie obyczajów. I tutaj ja nie mówię, że w tym temacie bliźnięta mogą dojść do takich wniosków, choć być może nie od kozery przyszedł mi taki temat do głowy, przy tym diabełku teraz mówiąc do Was, ale no w każdym razie zaczniecie zauważać, że jakaś sytuacja jest po prostu B, tak? I zechcecie być może to ominąć i to zmienić. Jeśli nie, no to może macie do czynienia z koziorożcem. Może jest jakiś romans, tak? Jest jakiś romans albo rozpoczyna się jakiś romans, który będzie bardzo, bardzo energetyczny i bardzo da takiego kopa do życia, ale może się jednocześnie okazać pułapką. Może być jakaś dobra kasa, dobra wygrana, niespodziewana wygrana, niekoniecznie uczciwą, legalną drogą, <laughs> ale mogą takie pieniądze do Was, do niektórych bliźniaczków przyjść. A cóż tu Wam pomoże? Cóż tu Wam pomoże? No na pewno innowacyjne myślenie Wam pomoże.
Chociaż ja już osłuchałam się filozofii różnych filozofów bardzo światłych. Plandemia, <laughs> słuchajcie, posłużyła mi do rozwoju takiego od innej strony, no nie myślałam. <laughs> I nasłuchawszy się wielu filozofów, których sobie bardzo cenię, słuchajcie, no to słowo innowacja to jest w ogóle wymysł taki, żeby nas wykoślawić, a nie naprostować i coś nowego nam wprowadzić. Ale to, co Ci pomoże, nieszablonowe myślenie, to odwaga w działaniu, to ja bym powiedziała nawet taka konfrontacja. Jeżeli masz sytuację, która Cię, bliźniaku, więzi, niewoli, czkawką Ci się już po prostu odbija, masz tego dość, to co Ci pomoże, to właśnie odwaga, konfrontacja, skonfrontować się z samym sobą, czyli powiedzieć sobie, nie no cholera, mam tego dość, nie podoba mi się, dosyć i po prostu się z tym rozprawić, czyli taka łysa, goła szczerość samemu ze sobą, konfrontacja ze sobą i odwaga, żeby to po prostu zmienić, ruszyć do boju, zmienić to, tak? Nie ciągnąć tego, nie tkwić w tym dłużej. Natomiast jeżeli walczymy tutaj o jakąś prawdę, bo jest, nie wiem, zostaliśmy w coś wmanewrowani, w jakieś kłamstwo czy coś, no może masz przyjaciela koło siebie, który po prostu poprze cię, nie bacząc na skutki i konsekwencje swojego poparcia dla ciebie, nie patrząc na skutki i konsekwencje dla siebie, tak? Po prostu pójdzie za tobą w ogień, poprze cię, bo jemu się podoba samo popieranie, same afery i tak dalej. To też taka osoba może być pomocna, jeżeli masz taki temat, że w coś się wmanewrowałeś. Ale też pomoże twoje takie szybkie zadziałanie, szybki zryw, ustawienie granic, tak? Zawalczenie o swoje, przerwanie po prostu z sytuacji, po prostu odwaga. Odwaga wyjścia z czegoś, co ci się nie podoba. No słuchajcie, jeżeli jest romans i rozpoczął się romans bardzo energetyczny, rozpoczął się albo się za chwilę rozpocznie, no to karta by powiedziała, słuchaj, nie planuj tego na dłużej, tak? Miej jakby na uwadze, że jeśli za dużo ciastek z kremem, to będzie źle, tak? To utyjemy albo nas zemdli, więc no, jeśli coś miałoby być przesadne, no to niech to będzie na krótko, tak? Uciesz się, zaspokój się i jakby nie ugrzęźnij. <laughs> Krótka piłka, tak bym powiedziała. Nie wiem, czy wiadomo, o co chodzi. Okej.
O czym bliźnięta myślą? O czym bliźnięta myślą? Och, jejku, no myślą o jakichś ranach, więc co tutaj z tym diabłem ma to wspólnego? No, trzeba się będzie może kogoś pokłócić, może trzeba będzie kogoś zranić, słuchajcie. Tak? I pomocna jest właśnie ta odwaga, ta buta, rozprawienie się z wszelką jakąś niewolą, niewoleniem, niemocą, nieszczerością, obłudą, kłamstwem, oszustwem, tak? Miej odwagę rozprawić się, ewentualnie poszukaj sprzymierzeńców, którzy chętnie się wdają w takie, chętnie kogoś popierają, bo lubią po prostu, żeby się coś działo, oni nie patrzą, jakie z tego będą konsekwencje dla nich samych, po prostu są przyjaciółmi na zasadzie, że lubię afery, więc ci pomogę, tak? Stanę za tobą, albo lubię prawdę, więc ci pomogę. Myślicie o tym, że albo sami jesteście zranieni, albo przewidujecie, że coś was może zranić, albo po prostu wiecie, że kogoś trzeba ustawić do pionu, bo ponieważ dalej tak być nie może, tak? No macie nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze. Taka jest nadzieja, że wszystko pójdzie dobrze. Być może jesteście rozkochani w kimś i to was trzyma niewoli, jest dobry seks w ogóle i macie nadzieję, że będzie z tego coś dalej. No karta ci mówi, nie planuj na długo, obawiasz się zranienia, że to nie wyjdzie, że te nadzieje są płonne. Tu jakieś uwiedzenie mogło, tak, z przeszłości. To mogło być uwiedzenie, ktoś interesownie mógł się po prostu zakręcić. Dla tych, zwracam się do tych bliźniaczków, gdzie teraz romans jakiś kwitnie albo za chwilę zakwitnie, tak? Być może ktoś się koło ciebie kręci, ktoś chce cię uwieść, makaron na uszy ci nakręca i jesteś zakochany, no masz nadzieję, że coś z tego wyjdzie, czujesz motylki, zakochanie, romantyczne uczucia w sercu, głębokie przyciąganie, tak? Ale w głowie obawiasz się, że będzie zranienie, że to nie potrwa długo. Gdy karta ci podpowiada, tak, no nie planuj na długo. Nie planuj na długo. I tu mogą być bardzo różne sytuacje, nie będę powielać. Podpasujcie do siebie, bo chcę, żeby to było krótkie czytanie. Słuchajcie, może iść jakiś oszuścik, więc naprawdę uważajcie, czy nie macie, moje drogie bliźnięta, do czynienia z kimś nie bardzo szczerym, z kimś, kto was no, może uwodzić, może dużo obiecywać, może się ładnie pokazywać, może się do was podlizywać, uśmiechać. To może być też niekoniecznie w kwestii romansu, to może być jakaś, nie wiem, koleżanka w pracy, kolega w pracy, tak? Ktoś, kto po prostu się podlizuje, dużo oferuje, dużo ładnie opowiada, No i co? I jakoś rozpala wasze, rozmiękcza wasze serduszko, pakując was w jakąś mieliznę, w jakąś niefajną sytuację, tak? Pomoże konfrontacja, taka łysa szczerość sama ze sobą, konfrontacja sama ze sobą. Trzeba będzie sobie powiedzieć, że to nie tędy droga i poczuć to zranienie jednak, tak? Jakąś nadzieję trzeba będzie zabić, albo po prostu komuś powiedzieć, no hola, hola, kolego, koleżanko, troszeczkę się zagalopowałaś, pogadajmy szczerze, tak? Pogadajmy szczerze. To, co musicie znaleźć, to musicie znaleźć w sobie odwagę do uciec z tej sytuacji, dokładnie, uciec z tej sytuacji. Nawet jeżeli to jest jakiś romans, ktoś was uwodzi, tak, i coś, to odwaga, nie planuj po pierwsze, nie planuj na długo, po drugie, no, konfrontuj się sama z sobą, miej odwagę uciec od niewoli, tak? To ciastko z kremem jest dobre na chwilę, natomiast no, to jeszcze raz powtórzę, nie możemy cały czas opychać się ciastkami z kremem, bo będzie źle. <laughs> Będzie źle. Więc miej odwagę skonfrontować się sama ze sobą, zranić kogoś albo samemu siebie, powiedzieć, że no nie tędy droga, wyjść z tego, obrać dobry kierunek, obrać kierunek i po prostu do niego podążać. Dla niektórych może być tak, że skup się na pieniądzach, na pracy. Dla niektórych może być tak, że no po prostu wyjdź z tego związku, skończ to, ucieknij z tego, tak? Dla niektórych może być to sytuacja, podejmij decyzję w jakiejś kwestii. Dla niektórych zmień pracę. Tu jest toksycznie, tu nie ma nic dobrego, tu są niefajne emocje, tak? Albo jakiś mobbing, albo coś, albo jakieś oszustwo, wyzysk, wykorzystywanie. Zmień pracę. Dla niektórych może być wyjedź, odpocznij, za dużo dajesz z siebie, za dużo się poświęcasz gdzieś, tak? Pomyśl o sobie, wyjedź, odpocznij. Jesteś postrzegana jako osoba, niektóre bliźniaki mogą być postrzegane jako osoby majętne i w związku z tym może być jakiś kłamczuszek do Was iść i chcieć Was wykorzystywać. Niektóre bliźniaki mogą być postrzegane jako osoby bardzo, bardzo konkretne, też jako bardzo rodzinne i ktoś będzie chciał tutaj coś namieszać, więc uwaga. A niektóre mogą być postrzegane jako osoby właśnie bardzo, bardzo konkretne, zwłaszcza jeżeli ty się postawisz, tak? Jeżeli będziesz szczery sam ze sobą, bliźniaku, postawisz się, skonfrontujesz się sam ze sobą, obierzesz kierunek i po prostu wypier papier z sytuacji, która cię grzęzi i nęzi. I wtedy jesteś postrzegany jako osoba konkretna. Natomiast idzie do ciebie z otoczenia Ktoś, kto może Ci proponować nowe różne rzeczy. Niekoniecznie będzie to osoba szczera, uczciwa. Ja myślę, że do końca sierpnia wydarza się coś takiego, że wielu bliźniaków zobaczy no to powtarza się z kart początkowych, a również karta Rada radzi, tak? Wiele bliźniaków zobaczy swoją sytuację życiową albo jakiś aspekt swojego życia zupełnie w innym świetle. Zupełnie w innym świetle. I rada jest, nie bój się konfrontacji, skonfrontuj się sam ze sobą. Jeżeli jest to temat z innymi, skonfrontuj się sam z innymi, miej tą odwagę, uciekaj z sytuacji, która cię nędzi. To powtarzam już któryś raz, przepraszam, ale no tak mi tu karty. Wiele osób, wiele bliźniąt będzie zmieniało pracę. Będzie zmieniało pracę. I w takiej sytuacji, jeżeli zmieniacie pracę, słuchajcie, jest dla Was dobry początek. W takim wypadku idzie do Was dobry początek. Ktoś może widzieć w Was właśnie osobę konkretną, bardzo taką ugruntowaną, z doświadczeniem, w którą warto, bym powiedziała, inwestować. Też niektóre bliźniaki będą miały ochotę odpocząć, będą zmęczone, nie wiem, jakąś sytuacją albo no czymś, będą zmęczone, będą chciały odpocząć i karta jakby radzi, tak, zrób to, w ogóle się nawet nie namyślaj, odpocznij, wyjedź. Ale też ucieknij z jakiejś sytuacji, chociaż to może się wiązać jedno z drugim, ale też wiele bliźniaków będzie widziało jakiś aspekt swojego życia albo całe swoje życie zupełnie inaczej i w związku z tym będzie podejmowało decyzję o totalnej zmianie, jakiś nowy kierunek, nową ścieżkę będzie wyznaczało. No boicie się, że nie dacie rady wyjść z jakiejś sytuacji. To są wasze obawy, ale jest nadzieja, że jakoś się uda. No słuchajcie, uda się. Uda się, ale trzeba po prostu, no już nie chcę powtarzać 100 razy, ale trzeba mieć tą konfrontację i tą łysą odwagę stanięcia sobie przed lustrem i powiedzieć, nie no dosyć tego. Ale też poszukajcie wsparcia, tak? W otoczeniu. W otoczeniu poszukajcie wsparcia właśnie osoby, która nie boi się mówić, co myśli, która lubi stanąć po stronie prawdy, po stronie kogoś, tak? Nie patrzy na konsekwencje, że a co ja z tego będę miała, czy mi to nie zaszkodzi. Po prostu jest to osoba, która lubi, po prostu lubi takie klimaty, tak?
Ja taką osobą czasem jestem. <laughs> Okej. I mam z tego czasem kłopoty. Do czego to wszystko zmierza? No, do nowych informacji. Więc jeżeli zmiana pracy, słuchajcie, to na pewno są to nowe informacje, nowe możliwości. Jest to urodzenie się kreatywności, nowych pomysłów na siebie. Na siebie, na życie, na związki. To może być w ogóle zapoczątkowanie nowej znajomości. Zapoczątkowanie nowej znajomości do romansu, tak? Jeżeli tutaj uciekamy od kogoś, no to możemy poznać kogoś innego. Natomiast żeby to nie było tak, że przechodzimy z rąk do rąk, z ramion do ramion. Jeżeli nie uda Ci się wyjść, jeżeli jakiś romans się już zacieśnia, tak? I no jest to ciacho takie z kremem, które naprawdę palma odbija tak, że szok. Nie można skupić się na niczym innym, tylko się myśli o tej osobie. Jeżeli nie dasz rady w porę jakby tego zatrzymać, no to romans murowany, ale ten romans nie będzie dobry. Nie przyniesie niczego dobrego, on przyniesie straty i takie poczucie uwięzienia, zniewolenia, więc ja bym powiedziała uważaj, uważaj, uważaj bliźniaku i uciekaj w porę. Dla stałych małżeństw, które już naprawdę się zasiedziały w tym małżeństwie, dla par, które są zasiedziałe w małżeństwie i już trzyma ich takie, no jakieś takie właśnie tylko obowiązki, bycie takim interesownym, no mamy wspólny interes, jakiś tam kredyt do spłacenia, coś tam. Słuchajcie, no też i sercu jest jakby nadzieja, że coś się zmieni, że coś, ale w głowie wiecie, że no cholera, nic się nie zmienia. Uciekać. Warto mieć tą konfrontację, zrobić burzę mózgów, pogadać jedno z drugim. Słuchaj stary, tak, no dalej tak nie może być. Musimy coś zrobić, coś ruszyć, wyjechać, nakreślić nowy cel, nie wiem, jakąś nową pasję znaleźć, zupełnie spojrzeć na swoje życie inaczej, że no nie warto tak jak dotąd, tak? I wtedy rzeczywiście, słuchajcie, macie szansę obudzić od nowa energię, pozytywną energię w swoim związku, energię seksualną, ale też nową kreatywność. Takie no kurczę, chce mi się dalej z tym Chęczysławem być. <laughs> Chce mi się dalej z tą Zośką być, ona jest fajna, fajna ta moja stara. Więc słuchajcie, takie tu dla Was bliźnięta klimaty. No i co? No i zasiejcie to ziarenko i te owoce do Was przyjdą, tak? A co ze wszechświata? Cóż tu wszechświat chciałby powiedzieć do bliźniąt?
Relaks, no proszę, wyjedź. Karta radzi, wyjedź. Odetchnij, ale tu też może być sugestia, że wy tego potrzebujecie. No jakaś sytuacja jest już nie do wytrzymania i tu trzeba to przerwać, mieć odwagę w ogóle, wyjechać, spojrzeć na swoje życie inaczej, nakreślić nowy plan działania, wytyczyć nowe kierunki. Konkretnie ludzie Was widzą jako osoby rodzinne, konkretne, stabilne, majętne, tak? Warto po prostu zapoczątkować coś, bo to naprawdę przyniesie fajne rezultaty, ale jeśli romans jest jakiś, kwitnie, to on nie jest dobry. To on nie jest dobry. On przyniesie niefajne rzeczy, chociaż wy w serduszku możecie mieć motylki, nadzieję i w ogóle, ale w główce już czujecie, że to nie tędy droga i trzeba się z tego wyrwać. Pozwól sobie na lenistwo. Proszę, bliźniaczki tego by chciały. A, zawiesić się, odpocząć, karta radzi. Tak, zrób to. Pozwól sobie na lenistwo. Czasem dobrze jest nic nie robić. Relaks. Bliźniaki, z tym Was zostawiam. Do następnego. Cześć, Tarotka.